Otwieram sesję Rady Miejskiej 28. Stwierdzam kworum. Wszystkich uczestników sesji Rady Miejskiej w Bogatyni informuję, iż obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Transmisja obrad jest dostępna w sieci internet, natomiast nagrania z sesji są zamieszczane i ogólnie dostępne na stronie BIP Gminy Bogatynia oraz na stronie www.bogatynia.pl. W dniu 12 grudnia 2019 roku wpłynął do mnie wniosek pana burmistrza w sprawie o uzupełnienie porządku obrad w sprawie zmian budżetu gminy na 2019 rok. Rozpoczynamy głosowanie. Kto jest za przyjęciem wniosku? Nie, wniosku. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Uprawnionych było 14 radnych, głosowało 11 głos, przeciw było 0, wstrzymało się 0, nie głosowało 3 radnych. Stwierdzam, iż wniosek został podjęty. Teraz musimy przegłosować cały porządek sesji po zmianach. Porządek po zmianach będzie wyglądał następująco. Pierwszy punkt, otwarcie i stwierdzenie kworum, drugi podjęcie uchwały w sprawie 2.1 zaliczenie do kategorii dróg gminnych odcinków dróg wojewódzkich 352 i 354 zlokalizowanych na terenie gminy Bogatynia. Jest to projekt 179.2019. 2.2 zmian budżetu gminy na 2019. Jest to projekt budżetu, projekt 180.2019. Trzeci to będzie zamknięcie obrad. Kto jest za takim porządkiem obrad? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało 14 radnych, uprawnionych było 16, za było 14, przeciw 0, wstrzymał się 0, nie głosował 1 radny. Stwierdzam, iż porządek został przegłosowany. Przechodzimy do punktu 2.1. Zaliczenia do kategorii dróg gminnych odcinków dróg wojewódzkich 352 i 354 zlokalizowanych na terenie gminy Bogatynia. Projekt numer 179.2019. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Nie widzę. Rozpoczynamy głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uprawnionych było 16 radnych, głosowało 16 radnych. Za było 9, przeciw 6, wstrzymało się 1 radny, nie głosował 1 radny. Stwierdzam, iż uchwała została podjęta. Przeczytam jeszcze protokół z posiedzenia Komisji do Spraw Obywatelskich. Ustalenia komisji. Komisja w wyniku głosowania 5 za jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała wyżej wymieniony projekt uchwały. Przechodzimy do kolejnego punktu 2.2 w sprawie zmian budżetu gminy na 2019 rok. Jest to projekt 180.2019. Zapraszam Panią Skarbnik.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, mam do przekazania Państwu informację dotyczącą projektu uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na rok 2019. Zmiany te oscylują w ramach kształtu budżetu między działami klasyfikacji budżetowej. Wymuszone one zostały przede wszystkim koniecznością wprowadzenia zwiększenia wydatków na funkcjonowanie działalności szpitala przede wszystkim oraz dotacje dla Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej. Ja pokrótce tylko powiem, w jakich obszarach te zmiany zostały dokonane. Po stronie budżetu, po stronie zwiększenia dochodów budżetowych kwota 1426 zł 80 groszy. Jest to jedynie zmiana klasyfikacji budżetowej. Jest to odszkodowanie za skradzione i uszkodzone kamery. Było w zupełnie innym paragrafie, powinno być w 0,97. Zmniejsza się dochody w kwotę 20 tysięcy. Ja o tym wspominałam na poprzedniej sesji. Szkoła Okolna otrzymała darowiznę od Fundacji PGE, jednak w tej sytuacji już pogodowej i warunki techniczne nie pozwalają zrealizować zadania, tam chodzi o plac zabaw. Ta pozycja, to zadanie z budżetu zostaje ściągnięte i realizacja będzie w przyszłym roku. W związku z tym, że są to środki z darowizny, Celowe. Będzie to wykonane w roku 2020. Po stronie wydatków jest tu bardzo dużo zmian, jeśli chodzi o kwotę, jest to 1 428 312 zł. I tak, zwiększenie wydatków w kwocie 335 tysięcy jest to właśnie dotacja dla MZGK w Bogatyni do 1 metra kwadratowego powierzchni lokali. Oczywiście te zwiększenia będą się odbywały kosztem zmniejszeń w innych podziałkach klasyfikacji, w innych miejscach, ja po kolei je omówię. Dalej jest to dział 754 i jest to bezpieczeństwo publiczne, a wydatki dotyczą zwiększenia wynagrodzeń dla Straży Miejskiej. Środki te po prostu są jako brakujące w wydatkach planu. Już na wejściu Straż Miejska nie miała tych środków w planie. Na tym etapie środki te zostają przeniesione z innych pozycji klasyfikacji budżetowej. Przede wszystkim jest to z działu oświaty oraz z odsetek z obsługi długu publicznego. W dziale 801 są to zmiany, które wynikają z wniosków dyrektorów szkół i są to przesunięcia między działami w placówkach oświatowych. Zwiększenie w szkołach podstawowych 30 312. W dziale 851, czyli w dziale zdrowia, mamy tutaj kwotę 840 tysięcy zwiększenia na wydatki w zakresie działalności naszego miejskiego szpitala i <clears throat> na miesiąc grudzień oczywiście. Jest to kwota 289 590 na pokrycie ujemnego wyniku finansowego oraz druga pozycja jest to udzielenie świadczeń opieki zdrowotnej. Będzie tutaj podpisana umowa w tym zakresie. Jest to 550 410 zł. W dziale 852, czyli pomocy społecznej, mamy tutaj zwiększenie 163 tysiące złotych. Jest to również, zwiększenia dokonywane są również w ramach wniosków między działami klasyfikacji budżetowej na podstawie wniosków dyrektora Bogatyńskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Zmniejszenia wydatków budżetowych dokonuje się w następujących pozycjach. Jest to dział 400, czyli dopłaty do wody i odprowadzania ścieków. Są tu wolne środki w wysokości 355 tysięcy złotych. Te wydatki będą realizowane w styczniu, dlatego jest możliwość uwolnienia tych środków i przesunięcia do tych dwóch brakujących, czyli dotacja MZGK oraz środki na pokrycie wyników w szpitalu i świadczenia zdrowotne. Kwota 640 tysięcy, jest to dział 750, więc o administracja publiczna.
W paragrafach składek na ubezpieczenia społeczne i składek na ubezpieczenia na Fundusz Pracy dokonano zmniejszenia w dziale administracyjnym, przesuwając również wydatki do działu szpitala, do działu zdrowia. Obsługa długu publicznego, czyli dział 757, również w wyniku analizy i realizacji miesięcznych spłat obsługi zadłużenia można było dokonać zmniejszenia kwoty 163 600, dokonując przesunięcia na poszczególne wydatki, w których tych środków brakuje. Dalej zmniejszenie działu 801, to jak wspomniałam wcześniej, dokonują tych zmian między działami dyrektorzy szkół. Jednak Rada Miejska powinna tutaj podjąć w tym zakresie uchwałę. Dział 852, czyli opieka społeczna, <laughs> kwota 30 tysięcy. To są również dokonane przesunięcia przez dyrektora Bogatyńskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. W dziale 854, czyli świetlice szkolne, również na podstawie wniosków dyrektorów dokonuje się zmniejszeń, powodując zwiększenia w innych miejscach klasyfikacji budżetowej. W dziale 855 jest to dział również realizowany przez Bogatyński Ośrodek Pomocy Społecznej. Dokonuje się zmniejszenia 163 tysięcy, przesuwając również w ramach działów środki do innych miejsc klasyfikacji budżetowej. I tyle wydatków, właściwie to niedużo pozycji, natomiast duże kwoty, które wynikają z potrzeb zabezpieczenia środków na miesiąc grudzień i z materiału, które znalazły się już w dyspozycji działu finansowego, można było stworzyć materiał do uchwały. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś ma pytania do pani skarbnik? Nie widzę. A więc rozpoczynamy głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uprawnionych było 18 radnych, głosowało 18 radnych. Za było 17 radnych, przeciw 0, wstrzymał się 1. Nie głosował 0. Stwierdzam, iż uchwała została podjęta. Przechodzimy do trzeciego punktu, do zamknięcia obrad. Zamykam sesję Rady Miejskiej.